Moi drodzy, dzisiaj czas, aby ponownie skustomować telefon Oppo A siedemdziesiąt dwa. Wiecie lub nie, na moim Instagramie właśnie można było zgarnąć tego oto smartfona. W tym przypadku wystarczyło napisać, jaki motyw chcielibyście zobaczyć na swoim smartfonie, a przy okazji można było dodatkowo wysłać szkic. Ten custom zgarnął Bartosz, ponieważ bardzo spodobał mi się pomysł, jaki napisał w komentarzu. Wysłał również szkic, który w sumie pomógł mi już w ostatecznej decyzji. Nie martwcie się, takich akcji będzie o wiele więcej, dlatego warto śledzić mojego Instagrama, a ja teraz przygotowuję materiały. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was na moim kanale w kolejnym customie telefonu. Jak obejrzycie ten odcinek do końca, pamiętajcie, że już customowałem taki telefon i robiłem go dla Manoyka. Odcinek daję Wam w opisie i wyświetli się pewnie tutaj w karcie, dlatego wbijajcie po tym odcinku i zobaczcie, jak to wyglądało. Też dowiecie się troszeczkę więcej na temat samego telefonu. Jak mogliście zobaczyć na przebitkach, do tej personalizacji głównie będę wykorzystywał markery. Zanim przejdę do samego malowania telefonu, w pierwszej kolejności muszę go przygotować, ale co najważniejsze, muszę obrobić szkic, który otrzymałem od Bartosza, tak żeby spełniał jego wymagania i to, co napisał właśnie w komentarzu. Bierzmy się do roboty. Żeby nie przedłużać, telefon przygotowałem wcześniej do szkicowania. Mam również szkic od Barto razem z instrukcjami kolorystycznymi i mniej więcej właśnie jak ma to wszystko wyglądać. Dlatego pokażę Wam, co w tym będzie takiego dosyć specyficznego. Część z Was pewnie na moim Instagramie już widziała ten szkic. Nie wiem, czy akurat tam wrzucałem z instrukcją. I tutaj mam instrukcję, jak ma mniej więcej to wyglądać. Szkic szkicem, pewnie coś dodam od siebie. Oprócz całego szkicu mamy tutaj również instrukcję kolorystyczną, czyli cała maska ma być czarno-biała. A poza tym tutaj mam wyszczególnione kolory, jakie by chciał Barto, aby pojawiły się oprócz samej maski, tak? Czyli będzie wszystko w odcieniach niebieskiego. Całe szczęście w jednym ze sklepów udało mi się znaleźć cztery odcienie niebieskiego. No ten ostatni może taki bardziej morski, podzielony, ale myślę, że będzie również pasował. Tymi czterema kolorami powinienem uzyskać zadowalający efekt. Jak będzie, no to zobaczymy, ale najpierw przejdźmy do szkicowania. A jeżeli ten odcinek Ci się spodoba, pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować kanał razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych customów. Łapka w górę mile widziana i w komentarzu czekam na propozycje kolejnych customów. W takim razie całą pracę zaczynamy oczywiście od szkicu. To, co przygotował Barto, ja przekładam na telefon. Oczywiście zmieniam parę rzeczy tak, żeby troszeczkę dodać coś od siebie. Muszę robić to bardzo delikatnie, ołówek mam dosyć twardy, dlatego żeby nie zostawiał jakichś tam tłustych śladów. Gumki używam jak najmniej, naprawdę jak już muszę, żeby po prostu powierzchnia, na którą później będę nakładał markery, żeby nie była tłusta. O tym również mówiłem w jednym z poradników, w którym pokazywałem Wam, jak można skustomować własny case na telefon. Link daję Wam w opisie, żebyście mogli ewentualnie spróbować sami swoich sił.
Szkic mam już gotowy, dlatego teraz przejdziemy właśnie do tych podstawowych kolorów. Maskę zostawimy na później, no i będziemy próbowali później wszystko obrysować czarnym markerem. Niektórzy z Was mogą się zastanawiać, dlaczego akurat najpierw kładę kolory, a nie zaczynam od kontur. Robię to dlatego, ponieważ gdybym najpierw położył kontury, no to i tak pewnie najechałbym delikatnie kolorami i musiałbym to kilka razy poprawiać. Dlatego najpierw lepiej jest zacząć kolor, a później kontur. Wtedy mamy mniej poprawek i mamy większą swobodę do tego, aby stworzyć całą pracę już z kolorami. Dlatego na początku może nie wyglądać to ciekawie, ale później powoli, powoli będzie to wszystko nabierało kształtu. Pierwsze kolory mam już narzucone, teraz aby nadać jakiegokolwiek charakteru i żeby ta praca wyglądała, no to lecimy z czarnymi liniami, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W środku jest biały placek, ponieważ ta maska, która tam w środku ma być gazowa, ma być czarno-biała. No i teraz przechodzimy do kontur, czyli tak naprawdę do etapu, w którym nasza praca ożyje. Na samym początku wszystkie linie daję mniej więcej tej samej grubości, tak żeby po otrzymaniu tego pierwszego efektu troszeczkę pogrubić niektóre z krawędzi, tak żeby efekt był jeszcze lepszy, żeby grafika była bardziej zróżnicowana i bardziej ciekawa i taka, można powiedzieć, brudna. Trochę obawiałem się, czy ta biało-czarna maska w środku na pewno dobrze będzie wyglądała, ale z czasem, gdy robiłem kolejne etapy, coraz bardziej podobał mi się efekt. No dobra. Grunt pod nogami już jest, czyli mamy zarys tej naszej maski gazowej, mamy zarys całego tła dookoła. Teraz bardzo ważne, aby dopracować linie, żeby nie były one jednolite. I tak tutaj są dwa style, bo tak naprawdę maska jest w całkowicie innym linearcie, a cały doodle dookoła też jest w innym linearcie, więc takie dwa style będą połączone. Mam nadzieję, że trafię w gust Barto. Ale oprócz tego będzie trzeba jeszcze stworzyć kilka takich białych elementów, które będą imitowały światło. Myślę, że zbliżam się już powolutku ku końcowi. Zostały ostatnie poprawki kolorem białym, no i później prezentacja. Moi drodzy, telefon dla Bartosza skończony. Zanim przejdziemy jeszcze do prezentacji, chciałbym Wam bardzo podziękować za to, że pomogliście mi wbić dziesięć tysięcy obserwujących na Instagramie. Zapraszam Was tam bardzo serdecznie, link macie w opisie, ponieważ tam będziecie wiedzieli już wcześniej, jakie kolejne customy szykuję dla Was. A więc teraz zapraszam na prezentację. Kolejny raz miałem okazję skustomować telefon Oppo A siedemdziesiąt dwa. Na plecy telefonu trafił pomysł Bartosza i to on zgarnia właśnie ten telefon. Według jego pomysłu i szkicu cały motyw miał przedstawiać maskę gazową, a dookoła niej miał się pojawić doodle.
Sama maska miała być tylko w kolorach białym i czarnym, a całość jedynie w odcieniach niebieskiego. Ja oczywiście mam nadzieję, że moja troszeczkę zmieniona wizja przypadnie mu do gustu. Koniecznie obejrzyjcie jeden z odcinków, w którym customowałem dysk twardy przenośny osiem terabajtów, który świeci w ciemności. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Na razie, trzymajcie się, cześć!